Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Ta Ewangelia jest dla mnie szczególnie ważna, dlatego że to zdanie to pierwsze zdanie z Ewangelii w moim życiu, które naprawdę usłyszałem, dotarło do mojego serca i wywołało wielką burzę. Dziś, po wielu latach od czasu, gdy usłyszałem to zdanie, rozumiem je dużo lepiej niż wtedy i wiem, że Jezus mówi: kto kocha ojca i matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Co nie znaczy, że mamy nie kochać swojej mamy i swojego taty. Mamy ich kochać z całego serca, ze wszystkich sił, kochać ich bardzo, bardzo, ale jednocześnie Jezusa kochać bardziej. Tylko dlatego, że ten, kto potrafi kochać Jezusa, jest także w stanie, potrafi kochać mamę i tatę, bo z miłości do Jezusa rodzi się każda inna prawdziwa miłość. Te dwie miłości się po prostu nawzajem nie likwidują. One się nawzajem umacniają, z siebie się rodzą. Kto kocha Jezusa, kocha mamę i tatę. Kto kocha ojca i matkę, często jest w stanie bardziej pokochać Jezusa. Wszystkiego dobrego na ten piękny dzień i do zobaczenia jutro.